Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, ze mną dziś poseł Roman Fritz, a także członkowie Komitetu Politycznego naszej partii Jan Krysiak i Piotr Heszen. Szanowni Państwo, na początek kilka cytatów. W schronie się nie schronisz. Schrony nie do ochrony. Porażający raport N I K o schronach i tak dalej. To są, drodzy Państwo, nagłówki prasowe, jakie ukazały się w ostatnim czasie, po tym jak niedawno do wiadomości publicznej został podany raport Najwyższej Izby Kontroli zatytułowany, i tu znowu cytuję, Zapewnienie obywatelom miejsc schronienia w budowlach ochronnych na wypadek wystąpienia zagrożenia. Drodzy Państwo, sam raport ogólny liczy dziewięćdziesiąt dziewięć stron, plus do tego mamy dosyć liczne wystąpienia pokontrolne, szczegółowe delegatur Najwyższej Izby Kontroli w poszczególnych miastach. A streszczając wyniki tego raportu, możemy podsumować, że w Polsce na schronienia, na miejsca w schronach i w ukryciach może liczyć zaledwie niespełna cztery procent mieszkańców. No, sytuacja jest tragiczna, porażająca. Tytuły prasowe nie okazały się tym razem clickbaitowe. Obrona cywilna w Polsce praktycznie nie istnieje. Polacy nie mają pojęcia, gdzie w razie zagrożenia szukać bezpiecznego schronienia. Jakby tego było mało, około sześćdziesiąt osiem procent skontrolowanych schronów nie spełnia podstawowych wymagań i warunków, jakie takie, jakie powinny spełniać takie budowle. W województwie lubuskim, przypomnijmy, granicznym, nie ma ani jednego schronu. W województwie podlaskim jest ich zaledwie dwadzieścia dwa, a w lubelskim przykładowo tylko dwadzieścia cztery. Według Najwyższej Izby Kontroli przyczyną takiego stanu rzeczy jest brak podstawowych przepisów dotyczących budowli ochronnych, które by regulowały warunki, wyposażenie, które by precyzowały i uściślały, kto jest odpowiedzialny za nadzór i za zwierzchnictwo oraz zarządzanie tymi budowlami. A przypomnijmy, jeśli chodzi o same przepisy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyprodukowano w Polsce, zgadnijcie Państwo, ile stron prawa, jeśli chodzi o lity tekst A cztery, na stronach A cztery, aż trzydzieści cztery tysiące stron litego prawa przez jeden rok i w tych stronach, w tym sztambuchu nie ma ani wzmianki na temat schronów, na temat budowli ochronnych. I na tym przykładzie, drodzy Państwo, widzimy, jak stara, dobra łacińska maksyma jest wypaczana, stawiana do góry nogami. No słusznie i nie bez powodu mówimy si vis pacem parabellum, chcesz pokoju, szykuj się do wojny, z tym, że władza w Polsce robi zupełnie, ale tak zupełnie o sto osiemdziesiąt stopni na odwrót. Przede wszystkim z jednej strony pcha nas do wojny, a z drugiej strony nie dbając o elementarne bezpieczeństwo cywilów, nie dba o podstawowe przepisy, które powinny Istnieć, nie dba o to, by ochronić Polaków przed ewentualnym zagrożeniem i zachowuje się tak, jakby do końca świata miał być już tylko pokój. To jest, delikatnie rzecz ujmując, bardzo nieroztropne, niefrasobliwe, nierozważne, żeby nie powiedzieć po prostu głupie podejście i trudno o bardziej niebezpieczne zjawisko, jeśli chodzi o postawę władzy w kraju. Zapraszam Jana Krysiaka.
Czy przy tak dramatycznej indolencji i braku odpowiedzialności władzy jesteśmy jako mieszkańcy polskich miast i gmin skazani na ślepy los? No niezupełnie. Na szczęście niezupełnie, bo oto zbliżają się wybory samorządowe i warto by zwrócić uwagę, czy kandydaci i którzy z kandydatów wykazują pewną wrażliwość również proobronną, a którzy ograniczają się tylko do nowego obietnic nowego kina, skateparku czy nowych ławek w mieście. Samorząd wbrew pozorom może w tej sprawie zrobić całkiem sporo. Może na przykład podpisywać umowy zabezpieczające strategiczne zasoby, zapasy, czy to żywności, czy to leków, czy to paliw. Może współpracować ze Strażą Pożarną, z policją, może zawczasu umówić się z wojskami obrony terytorialnej na obronę obiektów o znaczeniu krytycznym nie tylko dla państwa, ale o znaczeniu ogromnym również dla lokalnej społeczności. Przy braku finansowania centralnego budowa nowoczesnego schronu może przekraczać możliwości danego samorządu, ale to nie znaczy, że nic nie da się w tej sprawie zrobić. Samorząd może opracowywać e, szczegółowe plany ewentualnościowe, może rozpisywać wariantową ewakuację. Może również skupić się na poprawianiu funkcjonalności obiektów, które już są, bo czasem wystarczy dokupić agregat prądotwórczy, czasem wystarczy zainstalować bezpieczną wentylację. To właśnie powinien i może robić samorząd. Samorząd powinien też organizować funkcjonowanie służby zdrowia na wypadek kryzysu lub wojny, gdzie będą dodatkowe punkty medyczne, gdzie będą punkty dystrybucji pomocy humanitarnej. To samorządowcy są w stanie również zrobić. Niewiele kosztować będzie kampania informacyjna, żeby mieszkańcy orientowali się, jak postępować w razie kryzysu, gdzie jest najbliższy schron, gdzie będzie znajdować się najbliższy punkt dystrybucji wody pitnej. I wreszcie samorząd może zrobić wiele, żeby Polacy mogli swobodnie ogrzewać swoje mieszkania, żeby mogli korzystać z kominków, żeby mogli korzystać ze źródeł, z, z otwartego ognia. Może się to okazać zbawienne na wypadek, gdyby z jakiegoś powodu pompy ciepła przestały pracować w czasie kryzysu.
Samorząd może też również pomagać w powstawaniu strzelnic otwartych dla cywilów. Brzmi jak przesada? Niekoniecznie. Gdyby to była przesada, to dopiero przesadzaliby Niemcy, Szwedzi, Szwajcarzy, którzy tymi sprawami zajmują się o wiele poważniej niż Polacy i mają tutaj przygotowania idące znacznie dalej i są po prostu lepiej przygotowani pod kątem obrony cywilnej. Szanowni Państwo, to jest szansa dla Polaków i dla polskich samorządowców, żeby Polak okazał się mądry przed szkodą. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana Piotra Heszena.
Koleżanka Marta Czech wspomniała o głupocie tych zaniedbań. Ja bym chciał bardziej na zimno o priorytetach. Jedno drugiego zresztą nie wyklucza, a raczej się uzupełnia. Kreatorzy dzisiejszej sytuacji polityczno-militarnej po prostu nie mają nas ujętych w swoich priorytetach i chciałbym to wypunktować bardzo konkretnie na podstawie tych danych, które przedstawił N I K, mianowicie kto i gdzie za, i co zaniedbał. Najpierw ogólnie brak tych schronów, bo cztery procent to jest kpina, a w szczegółach praktyczna likwidacja obrony cywilnej w Polsce poprzez po pierwsze zwlekanie z uchwaleniem ustawy o obronie ludności i obronie cywilnej, po drugie de facto zlikwidowanie w Polsce obrony cywilnej wiążące się z przyjęciem w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego ustawy o obronie ojczyzny poprzez niewprowadzenie przepisów przejściowych do tej ustawy. Przepisy te powinny przedłużyć funkcjonowanie obrony cywilnej na zasadach obowiązujących już od sześćdziesięciu lat. Jest to zaniedbanie ówczesnego ministra spraw wewnętrznych i administracji Mariusza Kamińskiego z PiS i obecnego Marcina Kierwińskiego z P O. Powyższych urzędników i ich kompanów obciąża także niewprowadzenie do tej pory w życie rozporządzenia określającego warunki techniczne, jakie powinny spełniać budowle ochronne, nieuregulowanie zasad budowy przydomowych schronów i ukryć, niskie wydatki na budowę i konserwację tych obiektów. Tutaj N I K podał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kwotę dwieście czternaście tysięcy złotych. No nie chciało mi się w to wierzyć, ale to chyba nie pomyłka. Za tą cenę przecież nie można w Polsce już kupić nawet kawalerki obecnie. cztery procent ludności może liczyć na jakieś schronienie, a zatem y, nie są w stanie ukryć te pomieszczenia także na uchodźców ukraińskich, tej mniejszości, nie mówiąc o Polakach. To już jest zupełnie między bajki można włożyć. Czy się w czterech procentach zmieści mniejszość cymesowa? No być może jedynie ona, I sądząc tylko po tych liczbach procentowych, to takie są priorytety. Co mamy, to przedstawiliśmy już w większości, a co mieliśmy w zamian do tej pory. Jeżeli chodzi o te kilka ostatnich kluczowych lat. Po pierwsze, przekazywanie masowo uzbrojenia Ukraińcom i rozbrajanie polskiej armii. Po drugie, ogromne kwoty wydawane na tresurę społeczną związaną z COVID dziewiętnaście. Jeszcze aneks do tych kwot, które i sprzętów, które przekazywaliśmy Ukrainie. Już chyba nikt prawie nie pamięta, że jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym drugim roku, rokiem udzieliliśmy temu państwu pożyczki w wysokości czterech miliardów złotych. To jest taka suma do oddania na święty nigdy i chyba już nikt tego w tej chwili, nikt już o tym nawet nie wspomina. A co mamy obecnie przy nowej koalicji? Wzmożony ruch w kierunku zwiększenia liczby mordowania nienarodzonych jeszcze naszych obywateli. Wspomnijmy w tym kontekście, jak powstańcy warszawscy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, przechodząc kanałami, natrafiali na szczątki zamordowanych wówczas w szpitalach polskich dzieci. Dzisiaj sytuacja jest wielokrotnie gorsza. Wspomnijmy więc i zadrżyjmy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Podsumuję naszą konferencję pan poseł Roman Fritz. Zapraszam.
Szanowni Państwo, no, ja myślę, że opinie moich przedmówców są zbyt optymistyczne, ponieważ nawet te cztery procent schronów teoretycznie przystosowanych do zachowania przy życiu i, i zdrowiu jakiejś tam grupki naszych obywateli nie nadają się kompletnie do użytku w takim sensie, jakim są przeznaczone. Zachęcam wszystkich, aby sprawdzić lokalnie właśnie w państwa miejscowościach, jak one fizycznie wyglądają, bo jestem święcie przekonany, że drzwi będą zardzewiałe, że toalety kompletnie nie nadają się do użytku i po podłogach, po posadzkach hasają sobie stada szczurów. Taka jest rzeczywistość. I co mamy zrobić? Jakie środki finansowe e, trzeba tutaj zastosować? Środki finansowe tym bardziej wysokie, że będą prawdopodobnie musiały być kompatybilne z Zielonym Ładem. Będzie musiała być zastosowana termoizolacja, specjalne bezemisyjne schrony. No proszę Państwa, zakręcamy się w spiralę absurdu. Co robią samorządy? Oczywiście samorządom jest wygodniej inwestować w rzeczy, które się podobają ludziom. Ścieżki dla rowerów, centra przesiadkowe. Chociaż z tym będzie trochę gorzej w przyszłości, jak się ludzie przekonają o tym, że nie będą mogli wyjeżdżać dalej niż na piętnaście minut. A co robi polski Sejm? Tak jak przedmówca zauważył.
Aborcja czeka nas procedowanie jedenastego kwietnia. Przedtem oczywiście pigułka dzień po, a jeszcze wcześniej in vitro finansowane z publicznego grosza. Przedwczoraj nieistniejący język śląski. Każdą bzdurę, wszystko można w polskim Sejmie przegłosować, ponieważ rząd rewolucji światowej z jej przedstawicielem na Polskę Donaldem Tuskiem nie patrzy na to, co jest prawdą, co jest kłamstwem, tylko to, co, co należy wykonać. Proszę Państwa, w dwa tysiące dwunastym roku prezydent ówczesny Bronisław Komorowski stwierdził wszem i wobec, że Polska jest tak bezpieczna, że nie trzeba się dalej zbroić i można wiele jednostek z wojsk-, Wojska Polskiego po prostu rozwiązać. Półtora roku, roku później, w lutym dwa tysiące czternastego roku, Rosja zajęła Krym, czym udowodniła Komorowskiemu, co to, za-, co to znaczy bezpieczeństwo. Domagamy się od wielu tygodni w polskim Sejmie debaty na temat bezpieczeństwa, a dokładnie złożył o to wniosek pan profesor Andrzej Zapałowski. No i oczywiście wniosek czeka na święty nigdy. Od kilkunastu lat nie było takiej debaty. W jakim miejscu jest polskie bezpieczeństwo? Co nam grozi z zagrożeń zewnętrznych i wewnętrznych? Nie wiemy tego. Posłowie zajmują się kompletnymi bzdurami i rzeczami nieistnie-, nie, nieistotnymi. Apelujemy jeszcze raz do tak zwanych przywódców polskiej władzy, czy inaczej można powiedzieć fasady władzy, którą pełnią, ponieważ nie ma to istotnego przełożenia na nasze życie. Opamiętajcie się, zajmijcie się naszym Polaków bezpieczeństwem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Nie widzimy.
Nie mamy. Dziękujemy.